Dlaczego koty ugniatają łapkami? Tajemnica ich zachowań. Każdy, kto ma kota, zapewne zetknął się z tą uroczą i fascynującą zachowaniem. Kot ugniata łapkami na miękkich przedmiotach, ludzkich udach lub nawet na naszych brzuchach. To zachowanie może wydawać się urocze, ale dlaczego koty to robią? Istnieje kilka teorii i wytłumaczeń dotyczących tego zachowania. Jednym z najważniejszych powodów, dla których koty ugniatają łapkami, jest ich dziedzictwo ewolucyjne. W dzikim środowisku koty robią to, by przygotować miejsce do spania. Gniotą trawę lub liście, tworząc sobie wygodne i bezpieczne miejsce do wylegiwania się. Ta zdolność do przygotowywania legowiska jest zakorzeniona głęboko w ich genach, dlatego koty nadal wykazują to zachowanie, choć żyją w warunkach domowych. Wyrażanie komfortu i zadowolenia. Koty często ugniatają łapkami, gdy są zrelaksowane i zadowolone. Może to być rodzajem samowyregulowania i wyrażenia komfortu w obecności swojego opiekuna lub na miękkiej powierzchni. W ten sposób wyrażają swoje poczucie bezpieczeństwa i radości. Działanie na zmysły. Koty posiadają w swoich łapkach specjalne gruczoły zapachowe, które pozwalają im na wydzielanie substancji zapachowych. Ugniatając łapkami, mogą pozostawiać swoje zapachowe znaki na miejscach lub przedmiotach, co może służyć komunikacji z innymi kotami lub potwierdzeniu swojej obecności w danym miejscu. Przywiązanie do właściciela. Koty często ugniatają łapkami na swoich opiekunach, zwłaszcza w okolicach klatki piersiowej, brzucha lub ud. Jest to rodzaj zachowania, które może świadczyć o zażyłości między kotem a właścicielem. Koty mogą to robić, aby okazać swoją miłość, wyrazić wdzięczność za opiekę lub po prostu czuć się blisko swojego ukochanego człowieka. Podsumowując, zachowanie kotów polegające na ugniataniu łapkami ma swoje korzenie w ewolucji, ale może także wyrażać komfort, zadowolenie, komunikację zapachową i przywiązanie do ludzi. Jest to jedno z wielu fascynujących zachowań naszych futrzanych przyjaciół, które pomagają nam lepiej zrozumieć ich potrzeby i emocje. Niezależnie od przyczyny, warto cieszyć się tym uroczym gestem, który świadczy o bliskiej relacji między kotem a jego właścicielem.